Witajcie, kochani. Pakujemy paczuszki. <clears throat> Jeszcze mi nie było na YouTubie, dlatego dzisiaj testujemy. Dzisiaj testujemy YouTube'a. Testujemy YouTube'a. <laughs> O. Hejo. Hejo, nie wiem, czy może trochę ludzi do mnie wpadnie takich e, poza subskrypcją. Nie wiem, jak to działa. Testujemy dzisiaj YouTube'a. <clears throat> Finalnie nie wiem, jak to działa, jak to funkcjonuje. Ale taki spontan, wiecie doskonale, ci co znają mnie z TikToka, że ja uwielbiam spontane. Także słuchajcie, u mnie nie ma nic zaplanowanego. Czuję coś i odpalam. Nie wiem, na razie nikogo nie ma. Mówię sama do siebie, ale to nic. Przynajmniej się live e, zapiszę i będę, będziecie mogli później sobie otworzyć. Jeżeli kogoś z Was pominie ten live, to przynajmniej sobie później otworzy. A ja bym chciała dotrzeć do ludzi, którzy mnie jeszcze nie znają, bo właściwie nie każdy ma TikToka, nie każdy jest przekonany do TikToka. E, dlatego mnie to ciekawi w ogóle sam YouTube, YouTube, YouTube sam w sobie jest dla mnie mega ciekawy. Zasięg ma fajny, ale wiem, że coraz mniej osób korzysta z YouTube'a. Ale nie wykluczajmy go, nie spisujmy na straty, tylko po prostu <clears throat> przetestujmy, zobaczmy, jak to działa. Myślałam również o tym, żeby zacząć nagrywać jakby takie vlogi. Więc live może być po prostu od razu takim filmem, który pokazuje moją pracę na co dzień. Więc w sumie można by było troszeczkę ponagrywać. W montaż nie za bardzo mi się chce bawić. Nie do końca, także taki zapis z live'a to fajnie by było zobaczyć, jak ludzie na to reagują, czy w ogóle ktoś to ogląda, nie? Także wiecie, chciałam ruszyć z vlogami, ale no jak ja ruszę, no to minie wieczność, także może live będą spoko opcją. Na razie widzę, że tak jakby nikt tego nie ogląda, ale to nieważne. Gadam sama do siebie, słuchajcie. Dobra, pakujemy paczuszki, słuchajcie. Pracuję, w ogóle przedstawię się, nazywam się Karolina.
E, mam swój sklep internetowy, sprzedaję hafty diamentowe. Dlaczego hafty diamentowe? Ponieważ kiedyś, kiedyś, no trzy lata temu sprzedawałam wszystko i nic. Właściwie miałam wszystko i nic. Miałam zabawki, miałam różności, właściwie miałam wszystko i nic. I tak sobie myślę, i tak zaczęłam te hafty sprzedawać i kilka osób się zapytało, a masz więcej, a będziesz miała tego więcej? No i tak to rosło. Miałam więcej, więcej, więcej. Pamiętam moje pierwsze zamówienie w ogóle na hafty było naprawdę niewielkie, a rozeszło się w jeden dzień. Czyli patrzę, uuu, zapotrzebowanie jest. No i tak zaczęłam brać i z lokalu dwanaście metrów kwadratowych przeszłam do czterdzieści cztery metry kwadratowe. E, I <laughs> okazuje się, że miejsca jest coraz mniej i mam na stanie w tej chwili, e, pięćset wzorów. Ale dlaczego sprzedaję akurat haft diamentowy? No bo, no tak jak Wam mówiłam, plus do tego w rodzinie dużo osób to wyklejało. No i tak się po prostu zainteresowałam tym tematem. I akurat jak zaczynałam, nie było tego dużo. Także mając na stanie niewi-, niewielką ilość wzorów, to właściwie, e, w miksie sprzedawały i dzięki temu mogłam po prostu rozkręcić swój biznes bez kredytu. Czyli to, co sprzedałam, inwestowałam, inwestowałam, kupowałam, inwestowałam, sprzedawałam, inwestowałam i tak w kółko. <clears throat> Dzięki temu no jakieś tam, wiecie, e, tempo się wytworzyło i a, gdzieś tam na początku wiadomo wychodziłam na zero, ale, e, dopiero po jakimś czasie zaczęło to przynosić zyski, e, takie, że po prostu zostawało coś. Bo to wiecie, jak się bez kredytu działa, no to wszystko, co zarabiałam, wszystko w firmę ładowałam. Naprawdę oszczędzałam kasę, <clears throat> żeby tylko tutaj wydać, nie wydawałam na swoje potrzeby. Po prostu jestem przeciwniczką kredytów, bo co z tego, żebym wzięła kredyt, jak powiedzmy, no miałabym po prostu mniej zarobku, bo bym musiała ten procent oddać dla banku. Także najlepszą opcją właśnie jest taka sprawa. Wymaga to wytrwałości, to fakt. Wymaga to wytrwałości, ale jednak, yy, powiem Wam, małe kroczki są najlepsze. Co prawda na początku nie byłam z tego zadowolona, no bo wiadomo, to co zarobiłam, to inwestowałam. E, i właściwie no, moja firma przynosiła straty, ale już jestem na takim poziomie, że to, e, właściwie się samo już napędziło i mam już trochę tego towaru. Właściwie to mam bardzo, chyba z dwadzieścia tysięcy sztuk w tej chwili na stanie. Także no, mm, wymagało to wytrwałości, cierpliwości, e, braku chęci rezygnacji, chociaż miałam chęć już niejednokrotnie, żeby to skończyć, ale ludzie mnie tak w tym napędzali, żebym tego nie robiła, bo bardzo fajną społeczność sobie, e, uzbierałam i na Facebooku, i No, głównie na Facebooku, a od jakiejś paru miesięcy weszłam na TikTok, to tam to jest eksplozja. Eksplozja, powiem wam. Tam jest eksplozja, już teraz moja społeczność jest dosyć pokaźna, duża. E, bardzo fajne osoby poznałam, naprawdę jestem mega happy, że, że tam trafiłam, a byłam taka oporna, mega oporna z tego względu, że no, no mam trzydzieści jeden lat w tym momencie i uważałam, że TikTok jest dla dzieci, a się jak bardzo myliłam, bo naprawdę fantastyczne osoby są w różnym wieku tam. E, i fajne, fajne dotarcie do ludzi. No, także słuchajcie, no fajne dotarcie do ludzi, ciekawi ludzie, fajny zasięg, bez inwestowania kasy w marketing, aż takiej dużej. No nie, no niektóre filmiki tak mi się powybijały organicznie, organicznie, bez promowania, bo po prostu były ciekawe. E, więc to uważam za największy atut, że tutaj w TikToku, czy tam w YouTubie pewnie też, rządzi taka kreatywność, że właściwie jeżeli filmik jest wartościowy, to on nie potrzebuje budżetów, on się sam wybije. To jest mega fajne, mega fajne. Że słuchajcie, tutaj mam trzy takie same obrazki. Teraz pakuję dla pana Przemysława. No, tutaj sobie przygotowałam paragoniki. O, no i słuchajcie, tak to wygląda, no. Jakoś to ciągnę, no. Kilka razy jeszcze y, miałam taką, wiecie, chęć zmiany, coś zmiany, może coś innego zacznę robić, może coś innego sprzedawać, ale tak ta społeczność mnie napędza, że ja nie potrafię zrezygnować. Dla mnie to się, praca moja zrobiła się po prostu fajną zabawą. Po prostu. O, dziękuję za lajka pierwszego. Nie wiem, kto tutaj jest, ale <clears throat> nie widzę w ogóle. Jedna osoba jest. Hejo. Odpaliłam YouTube'a pierwszy raz na żywo. Tylko miga strasznie tutaj naokoło. Także słuchajcie, pierwszy raz odpaliłam YouTube'a, testujemy, testujemy. Później zapiszemy sobie tego live'a, zobaczymy, jaki będzie odzew. No i słuchajcie, wracając do tematu, to jeżeli praca sprawia, że masz zabawę. Znaczy tak, no, że bawisz się tym, nie pracujesz, tylko bawisz się tym, nie? Słuchajcie, robicie sobie filmiki, e, piszecie z fajnymi ludźmi, e, jakoś tam robicie te live'y, e, fajne rzeczy się robi, to wtedy praca nie, właściwie nie jest pracą. Sama w sobie nie jest pracą. Kurde, tutaj ma, miga, to ja bym może wyłączyła te światła, a tutaj włączyła te dwa. Także zabawa jest, słuchajcie. Odkąd weszłam na TikToka, teraz zobaczymy, ogarniamy. Ogarniemy jeszcze YouTube'a. Czy tutaj się zbuduje jakaś społeczność, bo YouTube też jest fajny, bo e, właśnie to jest fajne, że tutaj rządzi też kreatywność, że właściwie mm, jak dobry filmik, to sam się wybije i, i nie trzeba budżetów. Zobaczymy, jaki zasięg, bo YouTube to właściwie to na innej zasadzie działa. Inaczej. Także na razie testujemy, zobaczymy, jak to się potoczy wszystko. No i co jeszcze mogę na swój temat powiedzieć? Słuchajcie, co jeszcze mogę na swój temat powiedzieć? Co byście chcieli w tym pierwszym filmiku na żywo się dowiedzieć o mnie? Jeżeli macie jakieś pytanka, to e, zapraszam do mm, zadawania w komentarzach, chętnie odpowiem. E, to jest mój pierwszy filmik, więc e, jeżeli uzbiera się jakaś e, liczba pytań, no to zrobimy Q and A, tak zwane, nie? Dobra, jeszcze tą jedną paczkę spakujemy i ja kończę już tego live'a pierwszego na YouTubie. Nie wiem, czy tu się wyostrzy. Widzicie, jakie piękne konie. E, jeszcze piesek. Także tak to jest. Jeżeli praca sprawia radość, zabawę, to jest fantastyczna praca. Mm. Przydałoby się takie och i ach. Słowa wal.
Dobra, pakuję tą paczkę. Teraz jeszcze muszę lecieć do D P D, bo ogółem z D P D mam najmniej paczek, najwięcej mam InPost. InPost i paczkomaty, no bo właściwie to są małe paczki, nie? Mm, nigdy nie dorosnę. Także no, przetestowałam, słuchajcie, jeżeli Wam się podoba takie gadanie i pakowanie, to napiszcie mi w komentarzu, czy mam tego robić więcej na YouTubie. Jak nie, no to zrobimy na TikToku, a tu przekopiuję. Też będzie spoko. Też będzie spoko. Dobra, to czekam na Wasze komentarze. Jestem mega ciekawa, jak wypadł ten pierwszy filmik. Na pewno go zapiszę. Także czekam na Wasze pytanka, co, co Was interesuje w mojej działalności. I do zobaczenia. Pa, pa.